Cześć, witajcie w nowym filmiku. Jestem bez makijażu, mam trochę zaczerwienioną twarz i tylko zrobiłam sobie brwi, ponieważ dzisiaj będziemy, i też mam mokre włosy, ponieważ dzisiaj będziemy, słuchajcie, testować krem C C z Lumene. To jest produkt, który kupiłam jakieś dwa tygodnie temu i nie ukrywam, że już zrobiłam takie pierwsze wrażenie w zeszłym tygodniu, ale niestety nie do końca mi się ten test podobał, więc nie wrzuciłam go na kanał i dzisiaj robię takie drugie wrażenie. Po prostu trochę rzeczy zmienię w, w dzisiejszym teście, jeżeli chodzi o nakładanie tego produktu i zobaczymy, czy efekt końcowy będzie taki sam, czy nie. Od razu Wam zdradzę, że no, ten pierwszy test nie wyszedł dobrze i w ogóle nie byłam zadowolona z tego produktu, więc zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Ostatnio nałożyłam koncentrat z Bandi i na to krem z Lirene. To jest taka moja standardowa pielęgnacja, zawsze to nakładam przed nałożeniem podkładu, ponieważ moja skóra jest przesuszona, więc ja muszę ją dobrze nawilżyć, żeby podkład ładnie wyglądał. Ale właśnie ostatnio miałam wrażenie, że mam tego za dużo na twarzy, nakładając jeszcze na to krem C C, więc dzisiaj nałożyłam tylko ten koncentrat z Bandi. On już się wchłonął ładnie w skórę, więc tak naprawdę mogę przejść do aplikacji tego produktu. Powiem Wam tylko jeszcze dwa słowa odnośnie koloru. To jest kolor light. Wybrałam go na podstawie testów na YouTubie. Gdyby nie te testy, to w ogóle nie wiedziałabym, jaki kolor wziąć, ponieważ no, kupujemy ten produkt przez internet. Nie wiem, czy Wy go gdzieś macie stacjonarnie, ja go nigdzie nie widziałam, więc kupiłam go na Allegro. I tam, no wiecie, jak się wybiera, jeżeli chodzi o kolory, które są podane na, na, w internecie, na jakiejś tam stronie. No ciężko cokolwiek wybrać. Czasami idziecie do drogerii i nie, robicie swatche i też nie, nie, nie traficie z kolorem, więc co dopiero przez internet. Więc ja tak naprawdę skupiłam się na testach dziewczyn i właśnie wzięłam ten kolor, ponieważ najwięcej dziewczyn właśnie testowała kolor light. I to jest taki kolor, wiecie co, ani jasny, ani ciemny. Ja Wam zaraz pokażę. Moja skóra nie jest teraz jakoś super ciemna, dlatego że mm, ja już nie chodzę jakiś czas na solarium, więc, więc pokażę Wam, jak on wygląda. To jest taki kolor. To jest kolor neutralny, od razu Wam mówię. On nie jest ani, przynajmniej jak widzicie tutaj na swatchu, on nie jest ani teoretycznie, jak się na niego patrzy, różowym, ani nie jest żółty. Taki typowy beż. Tutaj mam Jandę, make-up, make-up sceniczny zero trzy beż. Pokażę Wam, jaka jest różnica kolorystyczna, jeśli chodzi o te dwa produkty. Bo to jest też mój ulubiony podkład, który używam bardzo często. Taka jest różnica. To jest Janda, to jest Lumene. Nie wiem, czy jest fokus na to, mam nadzieję, że jest. Także taka jest różnica. Widać, że ta Janda jest troszeczkę ciemniejsza. Także i bardziej taka chyba brązowa, opalona, tak delikatnie, ale ta Janda nie jest ciemna, więc teraz zobaczcie, jaka jest różnica. Ale dobra, na ręku to jest, wiecie, co innego niż na twarzy, twarz zawsze ma inny kolor, więc nałóżmy sobie teraz ten krem C C na połowę twarzy, może na tą prawą stronę najpierw i zobaczymy, czy faktycznie on jest tak dobrze kryjący, ponieważ nie wiem, czy oglądałyście jakieś testy tego, pod-, tego kremu. Właśnie dużo dziewczyn mówi, że on ma dobre krycie.
Więc zaraz się przekonamy. Ja mam jakieś drobne zaczerwienienia, więc to jest, to nie jest tak, że nakładam na idealną skórę. On będzie miał co zakrywać. I zaraz zobaczymy, czy zakryje. On ma bardzo taką delikatną konsystencję, taką dosłownie jak taki, wiecie co? No jak taki krem typowy. Jakby ktoś mi, nie wiem, zasłonił oczy i dał go tak, wiecie, do ręki, to bym nie wiedziała, czy to jest jakiś podkład, czy to jest krem, czy co to jest, bo jest taki bardzo taki jedwabisty, nie wiem jak to nazwać w ogóle, nie umiem tego określić. Trochę chyba za dużo wzięłam. Nakładam go palcami. Ostatnio nakładałam gąbeczką i stwierdziłam, że dzisiaj przetestuję go właśnie palcami. I zobaczymy, czy będzie lepiej wyglądał, czy nie. Ja trochę nie wiem, jeżeli chodzi o takie produkty, jak je stosować, ponieważ ja zawsze kupuję mimo wszystko podkłady. Rzadko kiedy... Y, miałam kiedyś chyba z Bourjois krem C C, krem B B. Ja nie wiem, czy oni jeszcze go mają. Mają chyba krem B B też. Natomiast one nie, niezbyt dobrze się u mnie sprawdzały, więc ciężko mi jest właśnie ocenić y, takie, tego typu produkty. Ale zaraz zobaczymy. I tak to wygląda. No różnica jest, on coś tam zakrył, natomiast wygląda dość biało póki co. Ale ja też mam trochę rozświetlony, znaczy rozjaśniony tutaj obraz w kamerze, dlatego żebyście dobrze wszystko mogły zobaczyć, więc yy, potem trochę przyciemnię, więc też będzie inaczej. Także jak widzicie, no jakieś tam krycie ma. Mm, powiem Wam szczerze, na pewno ma lepsze krycie, jak nakładacie go yy, palcami niż gąbką. Gąbką nie miał praktycznie żadnego krycia, to Wam od razu mówię. Dobrze, nakładam teraz na drugą stronę. I zobaczymy, jak on wygląda w całości. Tak dawno nie nakładałam żadnego produktu palcami, że aż mi dziwnie. Kiedyś nakładałam tylko pędzlami, potem jakby przeszłam, bo miałam wrażenie, że za sucho wyglądają trochę te podkłady na mojej skórze nałożone pędzlem, więc zaczęłam nakładać gąbeczką i tak już zostało. Także palcami nie nakładałam, ja nie wiem ile, kilka lat. Aż mi dziwnie. Delikatnie tu przeciągnę i trochę tak wklepię. Okej, tak to wygląda. No tak dosyć zakrył. No tutaj delikatnie prześwituje takie czerwone. Ale ogólnie czy pod nosem, czy, czy tutaj nawet całkiem ładnie to wygląda. Oczywiście sobie dołożę korektora, bo ja nie chcę dokładać kolejnej warstwy tego produktu, dlatego że ja nie jestem w ogóle zwolenniczką nakładania dziesięciu warstw czegoś na twarz. Ja wolę troszeczkę więcej korektora sobie nałożyć, żeby tak jakoś delikatnie i bo nie po to kupuję krem C C, żeby nałożyć trzy warstwy, wiecie o co chodzi. Nałożę sobie teraz korektor pod oczy, to jest ten z, z Eveline w numerze zero jeden Light i to jest ten korektor pod oczy. Ja wam kiedyś mówiłam, że możecie go nakładać wszędzie, bo on ma dość dobre krycie. Tylko trzeba go dobrze wklepać. Kolorystycznie pasuje, też jest taki jasny.
Więc trochę tutaj na górę sobie nałożę, bo mam takie czerwone żyłki. Nie wiem, czy wam mówiłam, brwi sobie zrobiłam wcześniej, bo nie chciałam w ogóle, żeby ten filmik trwał nie wiadomo ile. Też ta strona może wydawać się trochę ciemniejsza, bo tutaj mam szafę, więc ta brew może być ciemniejsza i ogólnie wszystko, co mam z tej strony i co będę miała. Tutaj sobie trochę przeciągnę i zaraz zobaczymy w całości, jak to będzie wyglądało. Ja mam taki dzisiaj trochę biegający dzień, więc, e, i takie standardowe warunki będzie miał ten produkt, żeby go przetestować. Dobra. I teraz wezmę sobie drugi korektor z Eveline. To jest ten. Jak on się nazywa? Liquid Camouflage. Ja mam w numerze... Mm, jakim ja mam numerze? Gdzie to jest jakiś numer? Hmm. zero dwa Natural. I nałożę, w zasadzie dołożę jeszcze na takie miejsce, o tu, bo tu jest czerwone. I wklepię. Trochę tutaj pod nosem. Nie za dużo, bo mówię, on potrafi jeden i drugi się ciastkować trochę, więc trzeba go bardzo dobrze wklepać, te korektory. One się też ciastkują, bo ja mam dosyć suchą skórę, więc może dlatego one się tak nie wtapiają w stu procentach. Więc trzeba z nimi troszeczkę uważać. A to też chyba wynika z tego, że one są dobrze kryjące. I trochę tutaj. O. Ten krem się bardzo wtopił w tą skórę. Wygląda tak, jakby, e, jakby miała krem na twarzy, tylko trochę tak widzicie, biało. No ale dobra. Teraz przypudrujemy, przybrązowimy i powinno być ok. Może teraz trochę przyciemnię. O ciut. No jest trochę jaśniejsza buzia od dłoni, ale spokojnie. No tak to wygląda w całości. Czyli jakieś tam krycie jest. Rozświetlenie też. Na pewno wygląda, słuchajcie, lepiej niż nałożony yy, na te dwa produkty razem. Wtedy miałam wrażenie, że jest tego za dużo i ta buzia się bardzo świeciła. Także teraz sobie przypudruję. Mam tutaj ten puder z Eveline, bananowy. I też nie będę używała gąbeczki, tylko jakiś taki pędzel i sobie właśnie nałożę delikatnie pędzlem, przypudruję tą skórę. Dzisiaj w ogóle nie będę gąbeczki używała. Troszeczkę inaczej będzie wyglądał ten makijaż. Nos. Staram się całej skóry, też całej twarzy nie pudrować, bo no mówię, z racji tego, że ona jest dość sucha, to staram się tutaj zmatowić i też przyklepać ten korektor tym, e, tym pudrem. Oczywiście wstrzepuję, nie nakładam jakiejś nie wiadomo jakiej ilości tego pudru. Tutaj pod oczy. Bardzo udany produkt, jeśli chodzi o ten puder, naprawdę. Wolę go nakładać gąbeczką, bo wtedy ten mat jest mocniejszy, ale dzisiaj, no mówię, nałożę wszystko po prostu, nie używając gąbeczki. Ciut tutaj. O. Dobra, to skóra jest zmatowiona.
Ma taki blask swój, nie wiem, czy wy to widzicie, ale ma taki blask. To nie jest pod-, podkład, y, produkt w zasadzie matowy, tylko jednak y, ten krem C C daje takie delikatne rozświetlenie, co wygląda ładnie. Teraz oczy. Jeśli chodzi o oczy, to nałożę sobie taki zwykły cień z Wet n Wild jasny. Dzisiaj nie będę robiła mocnego makijażu, bo póki co nie potrzebuję mocnego makijażu, więc nałożę sobie tylko właśnie taki jasny cień. Zawsze nakładam jasny cień. To jest po prostu taka moja baza pod, pod wszystkie cienie. Ja bazy ogólnie nie używam, bo jak macie dobry, jasny cień i go nałożycie w odpowiedniej ilości i dobrze rozsmarujecie, to on będzie lepiej Wam trzymał powiekę niż te wszystkie bazy według mnie. No chyba że macie naprawdę ekstremalnie tłustą powiekę, no to wtedy to się nie wypowiadam, bo ja takiej nie mam. Ale jak macie taką normalną, przeciętną, no to <clears throat> wystarczy dobry cień jasny. Ten nie jest dobry, od razu Wam mówię, ten z Wet n Wild, dlatego że on się strasznie pyli. O, i na przykład teraz mnie oczy całe szczypią, ponieważ powpadał mi do, do oczu. Wezmę trochę bronzera, tego Chill Out, i trochę przyciemnię sobie y, to oko, żeby nie było takie, takie blade. Ja zresztą muszę dawać trochę ciemnego, ciemnego cienia tutaj powyżej, ponieważ y, mam opadającą powiekę i jednak różnica jest ogromna, jak się nie, nie nałoży. Aczkolwiek czasami jak człowiek się śpieszy, to wiecie, jak to jest. No dobra. Pewnie jakoś bardzo tego nie widzicie tutaj, no ale nałożyłam troszeczkę tego ciemniejszego cienia. I teraz tusz z Eveline, ten złoty, taki rose gold. Powiedziałam Wam ostatnio, że miałam go kiedyś i go lubiłam. Skłamałam, pomyliłam się, zapomniałam, że po prostu ja go miałam, ale używałam go ze szczoteczką z innego tuszu Eveline. Niestety ja ostatnio, jak Wam pokazywałam te wszystkie tusze, to je wszystkie wywaliłam. I zapomniałam o tym, że tam jest moja ulubiona szczoteczka. I teraz nie mam, więc muszę malować tak, a niestety tak się maluje ciężko, bo ta szczotka jest fatalna. Tusz jest, słuchajcie, rewelacyjny, szczotka skopana, także yy, to jest taki, wiecie co, coś dziwnego. Ja w ogóle nie lubię takich szczoteczek taki, tak wyglądających, a to jest jeszcze takie, ma krótkie włosy jakieś, w ogóle co to za szczotka dziwna? Jakaś taka... Wiadomo, kwestia tutaj yy, preferencji. Niektórzy pewnie takie lubią, bo zobaczcie, on bardzo ładnie maluje. To nie jest tak, że on nie maluje. W ogóle jakieś mam wory dziwne. W tym pokoju wszystko się odbija. Słuchajcie, jak patrzę w lustro, nie wyglądam tak źle jak w tej kamerze, więc dziwne. Ja ogólnie mam wszystko takie chłodne i ja najlepiej, najlepiej lubię nagrywać. <laughs> Najlepiej lubię nagrywać. Najbardziej lubię nagrywać, jak mam gdzieś w tle jakąś lampkę włączoną, lampę, cokolwiek, która ma ciepłe światło. To wtedy najlepiej się wygląda. W sensie ja najlepiej wyglądam, bo tak wyglądam jak jakiś trup. Trup, mam sińce pod oczami, wory. Sakra. Także... No mówię, ta szczotka powoduje, że te rzęsy są tak sklejone i w ogóle Nie do rozczesania. Nie mam innej, nie mam jakiej po prostu wziąć, żeby... No fatalnie, no nawet jak już jedną pomalujecie, no to druga wychodzi do kitu, więc... No trudno, będę tak chodziła. No co zrobię? Dobrze, nikt mnie z bliska z was nie widzi, po prostu ta rzęsa, te rzęsy są tak pomalowane, że po prostu dramat. Nie wiem, a może tą szczotkę będę wkładała? To jest ten tusz z Growing Lashes, z Wibo Growing Lashes. I może to będzie lepsza opcja, nie mam pojęcia. W każdym razie, no tamten ma paskudną, paskudną szczoteczkę. Oczywiście podbijał mi się wszędzie, ale to spoko, wyschnie, to sobie zetrę. Ja zawsze mam tak, jak maluję oczy. Okej, oczy skończone. Taki makijaż. I teraz bronzera trochę nałożę. Tego samego, którego nakładałam na oczy, czyli Chill Out, z jakimś pędzlem z AliExpress, starym jak świat. Nie chcę za dużo nakładać tych produktów, bo ja chcę, żebyśmy dzisiaj skupili się na tym produkcie, na tym kremie C C. I nie chcę mieć tutaj, wiecie, polików nie wiadomo jak Kleczkowska, chociaż ja to bardzo lubię, ale nie chcę mieć dzisiaj takich, bo, bo nie o to chodzi. O, trochę inaczej jak widzicie nakładam, no oglądałam się tych filmików na YouTubie, jak dziewczyny wklepują ten y, bronzer. I powiem wam tak, wklepywanie takie jest ok, pod warunkiem, że macie dobrze przygotowaną skórę i macie dobry pędzel, bo inaczej będziecie mieli plamy. Chyba że jesteście makijażystkami, no to wszystko wklepiecie sobie. Natomiast u mnie tak różnie wychodzi. Akurat ten pędzel jest bardzo dobry, bo on jest miękki i ma idealną wielkość, więc to, to ładnie wygląda, ale próbowałam innym i, <laughs> i nie wyszło. No zdarza się. Czy każdy musi mieć wiecznie idealny makijaż? No słuchajcie, co innego jakbym sobie nałożyła jakieś niebieskie, fioletowe cienie i by mi coś nie wyszło. No ale tak przy takim makijażu, no to... No to trudno. Trochę to sobie nałożę go na całą twarz. Właśnie, wiecie co, ja ogólnie takiego koloru, takich zimnych kolorów nie nakładam na całą twarz, ale tak dzisiaj mi się chce, nie wiem czemu, jakoś tak ładnie on wygląda, więc stwierdziłam, że go nałożę sobie troszeczkę tu, ale mówię, nie za dużo. I trochę tutaj, nie zostawiajcie szyi, bo potem nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak to się odcina. Ja też często nie zdawałam sobie sprawy, więc troszeczkę trzeba zawsze nałożyć tutaj na, na szyję. O, ładnie to wygląda. No dobra, słuchajcie, makijaż skończony. Rozświetlacza, wiecie co, tylko wezmę pędzel po rozświetlaczu i trochę tak nałożę, ale nie chcę rozświetlacza nakładać, bo po pierwsze w ogóle nie chcę, a po drugie chcę, żeby jak najba-, najlepiej było widać właśnie ten, yy, ten krem C C. Teraz sobie troszeczkę tutaj wytrę oko i zaraz wezmę kamerę i pokażę Wam się troszeczkę w innym świetle, żebyście mogły dokładnie zobaczyć, jak on wygląda. Jak ta twarz w ogóle wygląda. Kurczę, jaka pogoda brzydka, znowu pada, a muszę zaraz wyjść. Także krem C C będzie miał ekstremalne warunki.
Okej. Dobra. I tak to, słuchajcie, wygląda. Trochę ta twarz wydaje się być biała, ale ogólnie wygląda ładnie. Ona jest rozświetlona, troszeczkę jest bielsza niż moja skóra. E, może przejdźmy jeszcze do drugiego pokoju, tak sobie myślę. Tam jest zawsze inne światło, więc zaraz zobaczymy. O, to tu muzyka gra, mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzało. Tak to wygląda. Czyli jak widzicie, buzia jest rozświetlona, wygląda naprawdę ładnie, wygląda mega naturalnie, w ogóle jakbym krem miała tylko na twarzy, także to jest ekstra. Nigdzie się nie ściastkował, w ogóle nie widać, że mam podkład jakby, bo czasami jak nakładacie podkład, gdzieś wejdzie w zmarszczki i tak dalej. Tutaj w ogóle nic, po prostu wygląda bardzo ładnie, ale to jest tylko, wiecie, to jest pięć minut po nałożeniu, zobaczymy, jak będzie później. Będę się z Wami łączyła w ciągu dnia, postaram się połączyć, teraz jest godzina po dziewiątej, będę się z Wami łączyła na pewno po godzinie około trzynastej, czternastej, czyli tak mniej więcej po czterech godzinach, no i oczywiście tak po ośmiu, dziesięciu, żebyśmy zobaczyły, jak on wygląda po całym dniu. Także do zobaczenia za parę godzin. Ja właśnie wróciłam i moja buzia po czterech godzinach wygląda tak, jak widzicie. Jeżeli chodzi tutaj o tą e, strefę pod nosem, to niestety, jak widzicie, starł się ten produkt, dlatego że ja co chwilę wycieram nos, więc nawet podkłady tutaj nie dają rady, więc na to chyba najlepiej będzie przymknąć oko po prostu. E, Jeżeli chodzi o resztę twarzy, to on się bardzo dobrze trzyma. Zerknęłam sobie w lusterko, jak byłam na, na dworze i on wygląda mega naturalnie, wygląda tak bardzo naturalnie, jakbyście w ogóle nic nie miały na twarzy, bo jednak jak ktoś ma podkład, to gdzieś tam delikatnie to widać. Tutaj przy tym, słuchajcie, kremie C C nic nie widać. Wyglądało tak, jakbym miała trochę bronzera, wyrównane kolory, trochę bronzera i e, tusz i, i tyle. Także no, wszystko zależy, czego się szuka. Ogólnie jest mega leciutki, w ogóle niewyczuwalny. Ja widzę taki blask, nie widzę, żeby ta buzia się jakoś świeciła, widzę tylko taki delikatny blask, czyli w zasadzie to, czego szukałam. Także mówię, teraz minęły cztery godziny, więc przyjdę do Was za jakieś kolejne, myślę, cztery pięć godzin i wtedy zrobimy sobie podsumowanie. Przychodzę do Was z małym podsumowaniem, dlatego że już na pewno minęło osiem godzin, ponieważ pomału się ściemnia, jest godzina chyba o siedemnasta, po siedemnastej, także ta skóra wygląda tak, jak widzicie. Niewiele się zmieniło przez ostatnie cztery godziny. Tak jak miałam czerwony nos, tak mam, ale to mówię, na to trzeba przymknąć oko. Delikatnie się czubek nosa świeci, ogólnie skóra wygląda dobrze, delikatnie też się świeci broda i tutaj jakby tak się trochę starł z tej brody, ale zobaczcie, bronzer, wszystko jest. Moim zdaniem naprawdę, słuchajcie, jest dobrze. Jestem w szoku, dlatego że pierwsze wrażenie mi, ten test w ogóle mi nie, nie, nie wyszedł, ponieważ ja wtedy nałożyłam serum, krem i na to ten krem C C. I tego było ewidentnie za dużo. Dlatego dzisiaj nałożyłam tylko serum, bo słuchajcie, różnica jest po prostu ogromna. Wtedy miałam wrażenie, że mam za dużo rzeczy na twarzy i po jakichś dwóch godzinach, słuchajcie, ten krem zaczął się tak świecić, że tutaj Miałam taką grubą warstwę czegoś świecącego. To było bardzo dziwne, bardzo nieestetycznie wyglądało. I byłam tak wkurzona na koniec tego testu i nawet powiedziałam, że nie tego się spodziewałam. I słuchajcie, co lepsze, a raczej co gorsze, on też trochę wtedy ściemniał. Nie wiem czemu. Dzisiaj, słuchajcie, takich, nic takich rzeczy nie ma tutaj miejsca. No zobaczcie, on ani nie ściemniał, ani się jakoś specjalnie ta skóra nie przetłuściła. Wygląda naprawdę ładnie, także on na lato będzie idealny, naprawdę. Jeżeli szukacie czegoś takiego mega lekkiego, co da Wam bardzo naturalne wykończenie, to myślę, że warto spróbować. Ja jeszcze nie wydaję żadnej opinii, bo dwa razy to jest trochę za mało, żeby cokolwiek powiedzieć. Ja tylko mówię Wam o takich moich wrażeniach i, i o tym, o tym pierwszym teście, żebyście wiedziały co i jak i co się wydarzyło, przynajmniej przy pierwszym zastosowaniu. Natomiast, no mówię, jakąś opinię Wam na pewno wydam za jakiś czas, jak będę go stosowała. Ale najpierw tradycyjnie pokończę to, co mam i wtedy ewentualnie wrócę do niego. Ale no mówię, dziś wygląda skóra bardzo ładnie, także, także fajnie. Przynajmniej nie na marne nie wydałam pięćdziesięciu złotych, bo on tyle kosztuje na Allegro, także to koniec testu. Dajcie znać, czy go macie, jak się u Was sprawdza. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i serdecznie zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia, cześć!